No i się utopiliśmy. Przejechaliśmy ponad 600 kilometrów i jesteśmy w Nowogardzie. A sprawcą tego całego zamieszania jest Marcin, który zlicytował dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy za całego tysiaka udział razem z nami w rajdzie.
No, zobaczyłem, że macie akcję taką w internecie, a kręcicie filmy głównie związane z offroadem. No także pomyślałem, że warto by było zaprosić was, powiedzmy, do siebie. Jestem członkiem klubu, to się dokładnie nazywa Klub Motorowy Cisy w Nowogardzie. Jest to klub zrzeszony w PZMocie i my, jakieś 20 osób jesteśmy, tworzymy sekcję tak zwaną offroadową.
Wszyscy tutaj podkreślają, że to nie jest rajd z jakimś ciśnieniem, tylko terenowa integracja. I w końcu po długiej przerwie miałam okazję uświadczyć porządnego pilotowania. Marcin w ogóle jest kierowcą, który się nie słucha, jest jak kot, ma swoje po prostu ścieżki. Ja mu mówię: jedź w prawo, on jedzie w lewo i co?
No, miałem pilotkę, jestem bardzo zadowolony.
O weź, proszę cię, nikt w to nie uwierzy.
Wystarczy, że ja w to wierzę. Po to jest lusterko, żeby je urwać. A potrzebujemy je w ogóle?
Już mam wyrzuty sumienia.
I słusznie.
Przykre jest na samym początku stracić lusterko, ale jeszcze gorzej jest stracić przedni napęd.
Ten rajd powinien sponsorować producent kinetyków.
I krzykli. O, dobra, zostaw.
Po raz pierwszy miałam okazję chyba zobaczyć, jak wygląda taki porządny, uczciwy, bez ciśnienia offroad. Tutaj wszyscy jeżdżą praktycznie bez wyciągarek, nie ma jakichś zmot na 50 calach. Ludzie są bardzo życzliwi, wszyscy sobie pomagają, na wszystkich czekają.
Dał ciała?
Dał. Nie jest źle.
No dokładnie, raczej stawiamy na integrację tego naszego środowiska offroadowego, jak, no nie wiem, na zaciętą rywalizację, żeby bić się o pierwsze miejsca, o nagrody jakieś czy tam puchary.
Cześć, już widziałem dużo patentów. A o co chodzi z tą rurą?
Nie było gdzie puścić.
Co?
Nie było gdzie puścić tłumika.
A co to jest?
Tłumik.
Tłumik?
Tłumik.
Ale nie możecie go namówić, żeby jakieś porządne auto terenowe kupił?
No, nie możemy.
Nie możemy.
Nie możemy, się uparł na tego jeepa i...
Tak?
Amerykaniec, wiesz.
Ten samochód służył normalnie jako rodzinny samochód. Lat temu 6 czy 7. Gdzieś tam zobaczyłem ogłoszenie, że jakiś jest organizowany, powiedzmy, rajd offroadowy.
Nie odpuszczaj, nie odpuszczaj, nie odpuszczaj!
No i po prostu pojechałem. Zapisałem się do turystyka. Chcąc nie chcąc zająłem trzecie miejsce. No i od tego się zaczęło. Demontaż zderzaków, no to nastąpił już na pierwszym rajdzie samoczynnie, tak jak dzisiaj lusterka, powiedzmy. Mamy tryb awaryjny, nie wiem, czy wody nie zaciągnął.
A widzę, że nie pierwszy chyba raz, bo już wiesz, co robić. Ja bym nie wiedziała.
No, już któryś z kolei. Ale auto nigdy nie topione.
Że Marcin nie jest sobą.
Dlaczego?
No sama rejestracja mówi, że to killer.
Tak?
A się czai.
Taki grzeczny jest i cichy.
Pozory.
Boże!
Drugie! To jest właśnie Marcin, a nie!
No teraz jest Marcin, no.
Teraz to tak.
My zawsze mamy takie szczęście do szalonych kierowców. Jak bierzemy obce osoby, to na początku są takie ciche, a później cicha woda brzegi rwie.
Cicha woda lusterka rwie.
Proszę. Czy tam to czyściejsze?
To jest mój dzisiejszy puchar. Nasz.
Trofeum.
Nasze trofeum.
Bardzo się cieszę, że impreza się udała w sensie bezpieczeństwa.
Dziękuję wszystkim członkom klubu motorowego Cisy, że promujecie ziemię nowogardzką. Cieszę się, że dużo osób z zewnątrz jest. Przyjeżdżajcie jak najczęściej do Nowogardu. Nowogard jest otwarty. Wszystkiego dobrego.
Adam, to trochę tak jak pierwsza randka z tobą, pamiętasz? Mówiłam, nie wjeżdżaj do tej wody, to jest na pewno głęboko. Jemu też mówię, nie wjeżdżaj tu, bo już to tu zostaniemy. Wjadę. I Jeep skończył rajd właśnie po swojemu, tak jak zwykle.
Ona Jimmy jeździła.
Weź, nie pokazuj tego, Adam, przecież Radek mnie zabije.
Chcesz coś powiedzieć swojej żonie? O, a może pozdrówmy.
Nie uwielbienie, ja uwielbiam offroad, kurde i ją.
On już jest po rozwodzie.